Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z kariery. Jezus, myśmy się z chwilą myli. E, w tym gramy w, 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 kraj, w krainie swagu. Dobra, muszę odnowić. Nie wiem, jak sobie mogę buty odnowić, jak widać sobie chestplate już odnowiłem. Spodnie bym sobie zrobił z protection. Z protectionem, z protectionem. Dobra, zrobię se. Miecz. Miecz bym... Aha, mam katanę, dobra. Katana. Kill off. Wezmę sobie ten tylko. Łopata się przyda czasami. To se wezmę. Wi- wiaderko z wodą se wezmę. Jedzenie se wezmę. Co ja sobie mogę zjeść, zjedz, wziąć z jedzenia? Wezmę sobie dwadzieścia pięć chlebów, starczy mi raczej. Trochę dirta se wezmę. Tu jest szkło, dirt jest tu. Dirt jest tu. Dobra. I te spodnie sobie zrobię na protection jeden, bo takie to... Dobra, spodnie. Mam tu jakieś książki z protection. Mam protection jeden, to sobie połączę. I tak, protection jeden, ekstra. To sobie zrobię tak. I wezmę sobie książki. O, wezmę sobie do plecaka złoto jeszcze. Ale złoto muszę zdobyć na buty. Myślę, bo te mi się już kończą, a ja nie wiem jak, jak je odnowić, nie mogę ich chyba odnowić. Dobra, sobie poukładam. Raz, dwa, trzy, cztery, to jest pięć, tu jest tak, tak. Dirt idzie tu. E, diaksy. Chociaż i tak mam to, że nie padam, to i tak sobie dam. I co ja chciałem jeszcze zrobić? Mam książki. Książki się robi ze skóry. I z trzciny to sobie zrobię jeszcze szyb-, mam piętnasty level, to sobie zrobię książki jakieś. Tak się robi papier. Hmm. Trochę papierów tego be-, tych będzie. No, ekstra. I teraz tu się robiło tutaj trzy, nie? I tak się robiło książki. Ekstra. To wezmę sobie jeszcze jeden stack trzciny. Będę musiał też trochę porobić tych sobie. E, krów porozmnażać i, i tak dalej. Już się wziąć do, lepiej za tą, te, te swoje te. E, za. Dobra, na razie tam tu. Za farmę będę musiał sobie tą fa-, farmę ogarnąć. Mam tam ziemniaki i tak dalej, to będę robił, nie? Dobra, szybko sobie.
Sobie będę brał i co mamy? Efficiency. Sharpness extra. Chcę sobie zrobić Sharpness pięć na miecz i na ten. Power jeden to do łuku. Ej, ale ja chcę je pierwszy level, pierwszy, pierwszy, proszę pan. No, ekstra. Jest Protection jeden ekstra. Jest Sharpness jeden. Czyli dziesięć książek. Jest Efficiency. Jest Power. Ja tam chcę najbardziej Sharpnessy i te. Alko afi... O, tego to żebym jeszcze nie miał. Tego żebym się nie spodziewał. Sharpness, jeszcze sześć książeczek. Protection extra. Sharpness, yeah. Jeszcze. Power, no, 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 nie wiem, nie wiem. Power, no ekstra. Jeszcze dwa levele tylko. Power, no co wy macie z tym powerem teraz, no? I Efficiency, dobra. Tu jest Efficiency i Sharp, te wszystkie, dobra. Czyli Efficiency wszystkie. Sharpness, aha, wszystkie poszły, tak? To tam byłoby tylko Aqua Affi-, te Affinity, Protection jeden. Sobie poukładam, będzie szybciej. Okej, to są pro-, Protection. I tyle z Protectionów, nie? Sharpness, Efficiency, dobra. Resztę książek zostawiam i idziemy do końca. Wy-, wyłączę sobie tylko przeglądarkę, żeby mi mniej ciągło. Dobra. Idziemy dalej do... Mam... Czemu ja mam Peaceful cały czas? No bez jaj. Przecież nie włączałem Peacefula, po co? Jak ja żem od ostatniej wyprawy zrobił... A, bo mi tu ogry rozwalił. Ale czemu mi tak ścina? No bez jaj. Ty, ale co jest? Czemu mi takie F P S-y spadają? Chwila. Powyłączam wszystkie procesy z tego. Z Chroma, Jezu, jak mi tu Chrome ciągnie. Wyłącz. Wyłącz. No i poszło. Tu Java mi dużo ciągnie so much. Strasznie dużo mi Java ciągnie. Jak ja mam Vegasa wyłączonego, to czemu mi ciągnie Vegas? Jeszcze sto tutaj. Wyjdź, wyjdź. Z utorrenta na razie też nic nie ściąga, mogę wyłączyć. No ekstra, no i szpilamy. O, wilkołaki się przemieniają, ale my lecimy po prostu dalej. Wal się szkielet, szkieleton, tam mój most nawet był widoczny. O, ogra rozwalimy. Bo ogr czasami coś fajnego da. Ale teraz chyba nie dał. A.
Eee, ciebie pozwolisz, że zabiję. I gdzieś tu było nasze takie pseudo wejście, nie? O, żelazo się przyda. Te, hamuj się! Jestem lepszy od ciebie, patrz, jak go wiedzieliście, no, to było skill. No spadł, fuck. Dobra, zjeść. Ściszyć dźwięki w mikro... w sławkach. I wyskoczyć. Hopsa, hopsa, o. Ekstra. Tu jest wyjście. Nie, ale to mogę zrobić sobie wejście w sumie, kurde, co to za problem. O. Przecież i tak jak skoczę, to mi się nic nie stanie. To są widzę dwa diaksy, ale dobra. To myśmy tu nie byli? Czemu są... A, byliśmy, dobra, bo jest... Ekstra, wszystkie creepery. A, spadł, idiota, dobra, i teraz patrzcie. Ombo, kombo! Patrzcie, skocz! Patrzcie, jak na mnie skoczył skubany. No, o, co... Coś ty... Pogrzało ci ziomuś, dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Kolejny wilkołak, ja mam na niego pomysł, a patrzcie. O! Nie, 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 nie! Was chyba pogrzało, jeszcze mi ścięła gra, no bez jaj. O, on ma e, e, tegowany łuk. No ale mi go nie dał, no więc klipę trochę. Dobra, ale mamy te refinesy, czy jak to, nie pamiętam, jak to się nazywało. Go trzeba szybko, go trzeba, i go trzeba szybko, od niego nie można uciekać. Dobra. Wziąłem też pochodnie, więc będzie na dole trochę lipa. Dobra, zjeść, zjeść, zjeść. Dobra. Dalej. I tu jest szkielet, którego wykiwałem. I ciebie się tu szczerze nie spodziewałem. Dobra, koniu, przestań tak. O, i tu widziałem dwa diaksy właśnie. Dlatego też chcę czasami dirt. No. Żeby wziąć sobie te diaksy. Teraz się mogę tu w sumie przekopać. No i diaksy. Kolejne do kolekcji. Dobra. Psza. Co on miał na grzbiecie? A, otruł mnie, ale co tam? Złoto potrzebuję na buty. Dobra. Złoto. Na buty potrzebuję. Na, na te buty fajne, co się tak... Te, te co mam teraz, te. Dobra.
Dobra. Tam jeszcze nie idziemy. Złoto, tu jest, są, masz dużo złota. Jest. Mam tu. Ekstra. I tu mnie raczej nic nie zeszczeli. Nie spadło mi. Dobra. Tam emerald, dobra. Nie wy... nie, nie, nie rób kabum. Ha, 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 ha. Uuu! Nie, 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 nie. Ja chcę do góry jeszcze na chwilę. Chociaż tam. Patrz, oni się chcą bić ze mną, serio. Skubany jeden, padł. Teraz nie ścinać, proszę, nie ścinaj się. Gro, błagam. Czy one są słabe? Tylko ja zjem coś sobie jeszcze. Kajon jest. Jest, zabiłem go, dobra. Teraz tylko nie paść, tylko nie paść, tylko nie paść. Patrzcie. Z... Kurde, lawa. Ło! Ale skill! Widzieliście, jak mnie wziął. Dobra, wszystko, wszystko pochodnie. Tak se dać. Trochę tu porozkładam te pochodnie. Diaksy. To był mutant ten. A jak się to zbiera? Albo... Aha! Prawym trzeba. Dobra. Ogarnąłem. Ajajajajaj, jest coś, jest coś. Ile tu jest potworów? Jeszcze mi się dużo zbagowało. Dobra, je trzeba po prostu wykończyć, tak? Je trzeba wykończyć. To jest jedyne, co trzeba zrobić na razie. Wykończyć je. Wszystkie są match. Dobra. Daj mi to, daj mi to. Plecak muszę wziąć. Szybko tu. Yy, plecak tu, to tu, to tu i szybko, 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 szybko. Bum, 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 bum. Nie, to nie na razie. Dawaj szybko. Jak mnie wyczaił skubany. Wal się. Dobra. Ciu, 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 ciu. Ciu, ciu. Ciu, ciu, ciu. Ciu, ciu. Ciu. Patrz gnoja. Ciu, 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 ciu.
Ciu, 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 ciu. Ekstra. Teraz tam się wybijamy. Czekajcie, czy byłem w tej skrzyni? Ile ich tu jest? Wal się, wal się, wal się. Doskoczę. Nie doskoczyłem! Nie do lawy, nie do lawy, szybko. Fucking shit, fuck shit. Do góry, do góry, do góry, do góry. Ich tam za dużo. Jeszcze mi ścina, no bez jaj. Nie w tej chwili. Dobra. Można powiedzieć, że jestem na chwilę bezpieczny. Zjedz coś. Dobra, i przestań się ciąć w Minecrafcie, no. Skąd ten... Skubanie, spatrzcie go. Ich pogrzało chyba. Nie, jestem martwy jeszcze, mi się ścina! Aaaa! To denerwuje już. Ty się nie, ty nie możesz wstać. Ty też nie możesz wstać, dobra. Chcę dzisiaj przejść ten wulkan cały. No, znaczy może nie cały, ale w większości. Dobra. Teraz po kolei, chodź, szkieletem, idziesz tu do mnie, chodź. Dobra. Chodź teraz ty. Dobra, o Jezu, moje... Tego muszę... Dobra, padł. Nie doskoczę, bo mi ścięło, pewnie, bo... Są mutant Endermany, z tego co wiem. Aha, spoko. Dobra. No. Padłem. Przez co? Przez ścinkę. Przez co? Przez ścinkę. Przez co? No przez kurde ścinkę. Dobra, idziemy jeszcze raz. Siema, Big Cat. Patrzcie jaka epa, nie? Małego też trzeba zabić. Patrz jaki skubany! No. Te ścinki mnie wkurzają. No, znowu pięćdziesiąt F P S-ów, pięćdziesiąt F P S-ów, pięćdziesiąt F P S-ów, dwa F P S-y. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. No znowu. To idzie szału dostać, żeby tylko szału. Trzeba się naprawdę kontrolować. No o! Nic! No, znowu. Zaraz szczeli. Dobra. Aha, i nie wiem gdzie jestem. Ekstra, ekstra, ekstra! Ha.
Szczeli! Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. No nie, to, to nie ma sensu.